Z nieba leciały deszczu strugi, wieczór za miastem miał być romantyczny i długi. Ona i on, tylko we dwoje, kto by tego się spodziewał, że to będzie koniec. Ciężka noga, śliska nawierzchnia, dzień wcześniej o zębach śnił jego koleżka. Chwilę zawieszka, jak życie jest kruche, potrafi ulecieć jednym podmuchem. Jak jednym ruchem wszystko można zjebać. Anioł śmierci, czarna róża, nie było przebacz. Kazał się nie bać, to jeszcze nie koniec, dalej sytuacja miała się toczyć na ojomie. Tłuczone szkło, pogięta blacha, zmasakrowane ciała, bo jechali bez pasa. Dla nich ta trasa kończy się tragicznie. Tętno jeszcze było, ale szanse raczej nikłe. Jak zwykle w takich chwilach przychodzi refleksja, gdy w sekundzie jednej czyjeś życie pęka. Anioł śmierci przychodzi i po nich, dla niego każdy z nich ziomuś kolejny anonim.
Girl, I gotta give it to you, gotta give it to you. You know how to rip out a man's soul. My black rose, my black rose. Girl, I gotta give it to you, gotta give it to you. You know how to spend all the man's gold. My black rose, my black rose.
Sygnał karetki przerywa ciszę, każdy ogląda film, swoje życie. Blacha nożyce, szybkie wydobycie, każda minuta przybliża granicę. Reanimacja, masaż serca, ludzka głupota to najczęstszy morderca, to ten stan, kiedy nie masz wpływu na to, co się dzieje. Koniec życia przygód, karetka bez wygód, tlenowy aparat, puste spojrzenia, lekarz wciąż się stara. Duch się oddala, opuszcza ciało. Pierwsza pomoc dla nich to było za mało. Co się stało? Do nich nie dochodzi. Pachnie czarna róża, kiedy śmierć przychodzi. Spójrz, człowiek za światy odchodzi.
Girl, I gotta give it to you, gotta give it to you. You know how to rip out a man's soul. My black rose, my black rose. Girl, I gotta give it to you, gotta give it to you. You know how to spend all a man's gold. My black rose, my black rose.
Ostatnia zwrotka na temat tragedii. Nim trafili do szpitala, oboje odeszli. Słone łzy i płacz na pożegnanie. Rodzinie koroner robi rozpoznanie. Panowie, panie, to nie są żarty. Cokolwiek robisz, miej umysł otwarty. Nie bądź obdarty, z myślenia to nie boli. Za to pomaga życia kontroli. Wiem, życie i śmierć tego naturalnym cyklem, ale przez głupotę ginąć to jest bardzo przykre, zaiste. Skończyło tak wielu, którzy przez głupotę nie trafili do celu. Co w głowie, w portfelu, całe twoje mienie teraz się nie liczy, kiedy idziesz pod ziemię. To moje brzemię czułem wiele razy, choć nadal tutaj jestem, znam tego obrazy. Jak zwykle niezwykłe chwile, nim zamkniesz powieki. Anioł śmierci, czarna róża, grasuje tu wieki. On grasuje tu wieki.
Girl, I gotta give it to you, gotta give it to you. You know how to rip out a man's soul. My black rose, my black rose. Girl, I gotta give it to you, gotta give it to you. You know how to spend all a man's gold. My black rose, my black rose.